Heil dir im Siegerkranz, Herrscher des Vaterlands, Heil Kaiser dir. Słuchajcie, hymn Cesarstwa Niemieckiego, bo Namibia należała do Cesarstwa Niemieckiego. Namibia to bardzo, bardzo, bardzo nietypowy kraj afrykański. Warto o nim trochę powiedzieć. Pierwotnie buszmeński, więc malutcy ludzie. Z czasem w pierwszym tysiącleciu naszej ery, czyli w czasach powiedzmy tam, jak się spotykał Bolesław Chrobry z Ottonem trzecim, to w tym czasie w Namibii, na terytorium dzisiejszej Namibii, Buszmeni byli wyparci przez Kukujów. Później w siedemnastym <clears throat> wieku przyjdą jeszcze Bantu, a ci to jak gdzieś wejdą, to wejdą. Więc dzisiaj dominuje tu kultura Bantu, ale zanim to się stało, zanim przyszli w siedemnastym wieku, to w piętnastym wieku przybyli tu ci, co zawsze, czyli Portugalczycy. Trochę później oczywiście już początek siedemnastego wieku Holendrzy. W sześćdziesiątych, siedemdziesiątych latach osiemnastego wieku ekspedycje holenderskie w głąb kraju. Dlatego mamy większość miast, no, brzmi tak holendersko bardziej niż niemiecko, tak? Windhoek był Windhoek, bo Niemcy musieli, nie zmieniali już tej nazwy, na przykład Windhoek, prawda? I tak dalej. Pod koniec osiemnastego wieku Holendrzy opanowali Zatokę Wielorybią i wyspę Halifax, ale wkrótce odebrali im to Brytyjczycy. W dziewiętnastym wieku za, zainteresowali się sprawą Niemcy, zostało im to na konferencji berlińskiej też przyznane. No i tutaj mamy, Niemcy ustanowili protektorat nad południową częścią kraju w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, potem także nad północną i powstaje właśnie niemiecka Afryka Południowo-Zachodnia, czyli Deutsch Südwestafrika, D S W A. Ona nie miała kontaktu z innymi koloniami niemieckimi, chociaż Niemcy bardzo na to obstawali na konferencji berlińskiej, ale, ale nie dostali. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego napływ dosyć masowy osadników niemieckich. Wielokrotnie tubylcy buntowali się w latach dziewięćdziesiątych, ale było to krwawo tłumione. Ludność główna, która się buntowała, to Herero. O trzy czwarte ich ludność um, Ich ludność zniknęła. Podczas pierwszej wojny światowej brytyjska kolonia południowoafrykańska w imieniu Brytyjczyków okupowała Namibię. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku właściwie je przyłączyła. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych odłączyła. Już nie od Niemców, jak widzicie, tylko od, tylko od R P A tak naprawdę. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku grupa kontaktowa Zachodu, U S A, Wielka Brytania, Francja, R F N i Kanada, mediator między R P A, O N Z i SWAPO, to była ta organizacja obrony właśnie niepodległościowa i tak dalej, i tak dalej. Także tak to, tak to wygląda. Kraj jest dosyć, jak już wreszcie im się udało całkowicie mieć niepodległość w latach siedemdziesiątych, no to kraj jest w zasadzie w dobrej formie, z wyjątkiem separatyzmu takiego z lat dziewięćdziesiąt dziewięć, właściwie tylko tego roku. To wszystko jest mniej więcej tak jak trzeba. Jest aż sześć procent ludzi białych, jest też, są też, jest też sześć procent mulatów, to jest bardzo dużo jak na Afrykę dzisiejszą. Także na co dzień używa się język afrykaans, na, niektórzy używają także niemieckiego, nawet dzisiaj. Połowa ludności kraju posługuje się Afrikaans jako drugą tutaj nazwą, drugo, drugim językiem. Jeżeli chodzi o Hererów, to oni są dzisiaj jednym z słabszych ludów. Więcej jest na przykład grupy Owambo i Ambo, na przykład ich jest więcej. Urzędowym językiem jest angielski, ale tak jak mówię, zachowały się tamte też. Także najwięcej Afrikaans używa się na południu, czyli tam, gdzie się styka to z R P A. Większość protestantyzm i to protestantyzm niemiecki, a więc luteranie bardziej niż kalwiniści, czyli holenderski protestantyzm. Transport, transport drogowy bardzo dobry, są koleje zbudowane tak przez Niemców. Transport lotniczy też dosyć dobry, regionalny. Także jest jedna miejscowość, która brzmi jakby trudno uwierzyć, że to nie jest w Niemczech, L U Umlaut der Litz, tak, Lüderitz. Także też jest dosyć ciekawa kwestia. Jest to, jest to kraj żyjący w ogromnym stopniu z turystyki, jest ich tylko trzy miliony około tych mieszkańców, więc nie ma tych problemów na zasadzie, że nie ma pieniędzy, a ludzi za dużo. P K B na łebka to jest, słuchajcie, jedenaście tysięcy dolców. To nominalnie, bardzo fajnie. Jak na Afrykę jest to kraj bogaty. Także też dosyć ciekawa kwestia.
Zobaczmy jeszcze economy. Higher middle income country, jak najbardziej. Um, no tak, no i co? Y, czytam tutaj, ale nie widzę, co oni tak naprawdę produkują. Chyba wszystko produkują. O, jest. Pet, i, nie, zaraz, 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 zaraz. Aha, kopalnictwo, kopalnictwo, także diamenty, no tak, to nic dziwnego. Uran, wydobywają uran, a także cynk i srebro. Także też całkiem nieźle. Crude oil, czyli ropa naftowa, nieobrobiona oczywiście. Także sporo łowią rybek, zwłaszcza makreli. No i ogromne zyski z turystyki, bo to jest kraj bogaty, niegnębiony tymi typowo afrykańskimi problemami, więc można sobie przyjechać, zobaczyć słonie i nie zarobić w dziąsło, nie? Tak to mniej więcej wygląda. Mhm. No to napisz coś o Namibii, a ja tymczas, a tymczasem zajrzymy do naszej książki i zobaczcie, ta książka Astrid Madimba i Chini Ukata, one są często tak na zasadzie, co też biali tam zrobili złego, ale zobaczcie, Namibia, jedno z największych państw Afryki. Za tym popularnym kierunkiem turystycznym kryje się mroczna przestrzeń, przeszłość, o której się rzadko wspomina. Między tysiąc dziewięćset czwartym a tysiąc dziewięćset siódmym roku tamtejsi koloniści zastrzelili, zagłodzili i tak dalej kilkadziesiąt tysięcy ludzi plemienia Herero i Namaka. W ramach odwetu zastłumione powstanie przeciwko niemieckiej okupacji i kradzieży ziemi. Wyjaśniając, co do tego doprowadziło, trzeba się cofnąć do konferencji berlińskiej tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Wydarzenie to powinno głośno wybrzmiewać na lekcji historii. Z tego rozumiem, że w Londynie nie mówią o konferencji berlińskiej. Um, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty rok, stolicą kolonii zostało miasto Windhoek, no, typowo nazwa holenderska. Niemcy rozszerzyli swoją strefę panowania od wybrzeża aż po tereny w głębi lądu. Aby zdobyć cenne grunty, przeprowadzili brutalne działania wojskowe przeciwko rdzennej ludności. Podobno to tam po raz pierwszy mówiono o Lebensraum. Być może dlatego na przykład Piotr Zychowicz przy całej swojej ignorancji, jeżeli chodzi o wszystko, co niemieckie poza drugą wojną światową, zainteresował się tym i w swojej książce Niemcy też o tym mówi. I w którymś momencie Niemcy rozważali pomysł zamknięcia Herero w rezerwatach dla tubylców. Takie tutaj są rzeczy.
Spróbowano spychać, spychano Hererów na kraniec pustyni Kalahari i wielu tutaj zginęło. Ludobójcze zamiany generała von Trotty były zatrważające. Ludność rdzenną określał jako istoty na pewno nieludzkie. Tak, tak o nich mówił i tak dalej. Tutaj jest nawet o tym, kolejne akapity zawierają opisy szczegółowego okrucieństwa i przemocy seksualnej. Uznano za mm, potrzebne ostrzec tutaj aż. Um, tak to wygląda. I teraz tak, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku O N Z uznała te wszystkie zbrodnie za, że tam nawet celowo zarażali ospą i gruźlicą w ogóle, tak, były nie, niezłe jaja, słuchajcie. W osiemdziesiątym piątym roku uznano zbrodnię za ludobójstwo. Rząd niemiecki dopiero się z tym zgodził oficjalnie w dwa tysiące szesnastym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku prezydent Niemiec Roman Herzog wyraził ubolewanie, ale to jeszcze nie były przeprosiny. Po pierwszej wojnie światowej Niemcy zostały ukarane utratą swych kolonii. Terytorium przeszło pod kontrolę brytyjską, właściwie R P A, ale to też oczywiście brytyjską. Niepodległość zyskało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku tak naprawdę dopiero. No, to był proces, tak? To był proces. Zmieniło nazwę z Afryki Południowo-Zachodniej na Namibię. Niemieccy osadnicy do dziś zamieszkują żyzne ziemie, w których przodkowie wyrwali tym ludom. W Namibii żyją także potomkowie tych eksterminowanych ludów. Napięcia między oba grupami nadal się utrzymują, ale się mało o tym mówi, nie? Mało jak się porówna z R P A na przykład, o czym cały czas się mówi, że ponieważ dawni rasiści zabierali, biali zabierali ziemię czarnym, to teraz czarni napadają na białych farmerów. O tym się mówi dużo w kontekście R P A, ale w kontekście Namibii nie. W dwa tysiące trzecim, co ja gadam? Kurczę, dzisiaj coś się nie mogę się skupić, daty mi nie wchodzą. W dwa tysiące jedenastym roku po trzech latach negocjacji Berlińskie Muzeum Historii Medycyny zwróciło dwadzieścia czaszek przedstawicieli Nama i Herero do Namibii, gdzie wyprawiono im pochówek. Uniwersytet w Freiburgu Breisgau przesłał czternaście kolejnych. W dwa tysiące dwudziestym roku R, R, R F N zaoferował dziesięć milionów euro odszkodowania za szkody wówczas tego i tutaj prezydent Hage Geingob powiedział, że to uwłacza. Niemcy, że za mało, nieadekwatnie. Niemcy były zdania, że przekazały Namibii już miliony euro w formie pomocy rozwojowej. W tyś-, dwa, w, co ja gadam, kurde, z tymi datami, Napierała, co ty liczb nie umiesz czytać. W dwa tysiące szesnastym roku Namibijczycy zamalowali jeden z niemieckich pomników z epoki kolonialnej. Zamalowali? To jak on wyglądał?
Warto tu podkreślić, że o ile niemieckie posągi kolonistów nadal stoją, to wciąż nie ekshumowano ofiar tamtego ludobójstwa z masowych mogił. Niewątpliwie inne państwa Afryki, ale także Karaibów pilnie będą się przyglądać rozwojowi sytuacji i tak dalej. No może tak, może nie, zobaczymy. W każdym razie no czarna karta relacji europejsko-afrykańskich, nie da się ukryć. W ogóle ciekawa rzecz, że bardzo długo Namibia była poza rejonem zainteresowania Europejczyków, dlatego że miała dosyć skaliste wybrzeża i wietrzne i ciężko było tam się zatrzymać. Więc by się wydawało, że taki kraj będzie miał raczej spoko, jeżeli chodzi o europejskie poczynania imperialne. No ale okazało się, okazuje się, że jednak to nie gwarantuje, prawda? Że w dziewiętnastym wieku, kiedy była już, były już te wszystkie leki, że Europejczycy mogli bez umierania wejść w głąb Afryki, no to już to, bo to to przesądziło o panowaniu nad Afryką, nie wiem czy wiecie, że choroby trzymały Europejczyków z dala, na które tylko Afrykańczycy byli uodpornieni, ale akurat właśnie dziewiętnasty wiek to jest przełom medyczny i akurat Europejczycy wchodzą w głąb. I dlatego w ogóle konferencja berlińska i jej ustalenia były możliwe. Także no dosyć, dosyć dziwna, dziwna historia, dosyć przerażająca chwilami. Tak czy inaczej, do dzisiaj jeżdżą tam te niemieckie koleje. I to jest prawda, że pomocy rozwojowej było dużo. No i taka, taka jeszcze jedna zabagniona sytuacja, jak to wszędzie na ziemi, nie? Takich sytuacji jest wiele, ale warto podkreślić, że to jest jeden z głównych krajów, do których się jedzie w celach turystycznych dzisiaj, bo jest to stabilny rząd, jest to dosyć bogaty kraj, nie ma takiego pressingu ekonomicznego, że cię od razu obrabują, bo nie mają co jeść czy coś. No i Europejczycy wybierają ten rejon do, do zwiedzania właśnie. Także no co mam powiedzieć, polecam, chociaż sam nie byłem i nie wiem, czy się wybiorę, bo Afryka nigdy nie była jakoś w rejonie moich zainteresowań, ale jak wiecie, postawiłem sobie ambitny cel, żeby o każdym kraju coś nagrać, więc tak właśnie czynię. Na końcu tutaj mogę przypomnieć, że można tutaj wesprzeć mój kanał. Ostatnio mi odpadło dwóch dużych patronów, więc trochę smutno, więc gdybyście mogli tutaj pomóc, to byłoby fajnie. Chociaż jeden być może przejściowo, a drugi nie wiem, nie mam kontaktu. W każdym razie o mnie rozpowszechnia się różne te, że ja nagabuję dawnych tych, a to wiecie, że Patronite sam zachęca do tego, bo Patronite, jego przypomnienia giną w ogólnej korespondencji na mailach i sami zachęcają do tego, że nawiązać, że podziękować, nawiązać, wyrazić nadzieję, że że znowu będą wspierać i tak dalej, więc ja robię dokładnie to, co zaleca Patronite, także tak to wygląda. A rozpowszechnia się o mnie jakieś głupoty, że nagabuję dawnych tych. Nie, nikogo nie nagabuję, przecież to jest ich wybór. Tutaj można ewentualnie na różne sposoby wesprzeć, a tutaj jest do naszego sklepu. A tymczasem mam jeszcze dla Was inny temat, już taki nie niemiecko-afrykański, tylko niemiecko-niemiecki. Stay tuned, wir sehen uns einander sehr bald.